Siemanko, siemanko, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nietypowo, bo e, z kuchni takiej pracowniczej e, nagrywamy szybką dogrywkę e, zapowiedzi kolejnego odcinka. Dzisiaj mianowicie pokażę Wam, jak przygotować sobie kiszoną słoninę, idealną na jesienne wieczory, do czegoś mocniejszego. Prosty przepis, do którego będzie Wam potrzebna tylko słonina, parę przypraw, dużo soli i odrobina czasu, około dwóch tygodni. Serdecznie zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Słuchajcie, przepis jest mega prosty, naprawdę nie ma tutaj wielkiej teorii i żadnego spisku tym bardziej. Taką e, słoninkę kisi się, chociaż nie wiem, czy kiszenie według tej całej definicji jest odpowiednim nazewnictwem tego wszystkiego. Cały pic polega na tym, żeby tak naprawdę słoninę dobrze sobie przyprawić w ulubionych przyprawach. Ja tutaj użyłem wędzoną, ostrą i słodką paprykę. Dobrze natarłem to wszystko czosnkiem i wrzuciłem na dwa tygodnie w grubą sól. I w zasadzie to wszystko. Sól, jak wiecie, wyciąga nam nadmiar wody z mięsa, słoniny, ze wszystkich takich produktów, które mają wodę w sobie, co tak naprawdę potęguje smak danego kawałka mięsa. I tak naprawdę to tyle. Tutaj na zdjęciach widzicie prostą opcję na taką kanapkę po prostu z masłem. Możecie jednak zrobić troszeczkę bardziej rozbudowaną opcję, czyli zrobić sobie ogórki małosolne. Przepis znajdziecie na moim kanale. Użyć do tego razowego, pełnoziarnistego chleba i dodać właśnie przygotowane takie sobie ogóreczki do tego. Delikatnie popieprzyć i tak naprawdę cała filozofia. Tutaj nie ma być multum składników. To ma być prosta zagryzka do wiecie czego. Jak to mówią na różnych takich forach ciekawych, do wody ognistej albo do wody życia, albo do po prostu wody mineralnej, dobrze schłodzonej. No i tyle. Zobaczcie, kanapkę składa się bardzo prosto. Świeże masło, chlebek, kilka plasterków naszej słoniny. Ogórki małosolne, mogą być też kiszone, może być też cienko pokrojona cebula. I to tyle. Szybka opcja, tak naprawdę najwięcej czasu zejdzie Wam na czekaniu, aż nasza słonina będzie gotowa. Ja pozostawiam Was tak naprawdę z tym przepisem sam na sam. Bawcie się, próbujcie. I serdecznie zapraszam dalej do subskrypcji kanału. Jeżeli film Wam się spodobał, to dajcie łapkę do góry, skomentujcie, udostępnijcie ten film na swoim kanale. Wiem, że coraz więcej osób to robi, za co serdecznie dziękuję. Tutaj pierwsze miejsce pobija Kraków i Ania. Dzięki wielkie za to.
No i co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, a ja szykuję się dalej do mojego projektu wędzenia pastrami, ale to za jakiś czas. Tymczasem zostawiam Was z tymi foteczkami. I co? Trzymajcie się. Miłego dzionka, wieczoru. Heja!